Skibidi Riz, Sigma Giga Chat, Ultra Relikson bracie, +1 byczku rel. Dobrze gadasz. W ogóle mam pasikonika na monitorze. Ja nie wiem, co on odwala. W sensie nie, że na monitorze, że na ekranie, tylko on jest na górze monitora. I on robi dziwne manewry strasznie i nie wiem, czy on mi na głowę nie skoczy. W sensie, jeżeli skoczy, to będzie śmiesznie, no bo to będzie jakiś element urozmaicenia. O, schodzi. Pojebany. Ciekawe, co on planuje tu. Fajnie se tak idzie. A długo się zbierał do tego. Teraz jest za... O kurcze, na ścianę wchodzi. No i jakie masz plany, kolego? Co to są za ekscesy, które ty tu odczajesz? I dobra, wchodzi za monitor, to go zaraz nie będę widział. No ta. A nie, do góry se idzie. Na pochuj mu niby tam iść. I se idzie do góry teraz. Normalnie. Nie jest źle w sumie. Ciekawe, jakie masz plany, ziomuś. Skoro już w świecie zwierząt jesteśmy. Skins Monkey. Strona do wymieniania swoich skinów, która nie wlicza cen naklejek do cen skinów. Czasami też nie wlicza cen skinów do cen skinów. To jest plus jej, no bo pozwala na malwersacje finansowe i na przykład nie wlicza cen Alien Reda do Alien Reda, a raczej nabija półtora ceny Alien Reda do Alien Reda, więc proszę sobie to wykorzystać, bo Alien Redy to jest w ogóle niesamowity temat, trzeba przyznać. Ten pasikonik dalej wchodzi do góry. Znaczy dziwne, żeby wchodził na dół. Znaczy to się schodzi wtedy, a on wchodzi do góry. Ja pierdzielę, jak on zapierdala. Pojebane. Już jest na połowie ściany. Już jest wyżej. I se tak idzie elegancko. No oby nie skoczył na mnie, bo się wkurwię trochę na niego. A ja mu nie chcę krzywdy robić żadnej. Se idzie elegancko. No pokazałbym wam, ale co mam? Się zesrać? No. To jest jeszcze film o operacji, nie? To normalnie może oglądać na przykład ktoś, kto nie zna tego kanału. I on mówi tak, o czym ten człowiek w ogóle gada? Ja sam nie wiem, o czym gadam. To jest pasikonik normalnie. Byś go zobaczył, sam byś się na niego popatrzył. Więc ja się ogólnie będę patrzył przez cały ten film na tego pasikonika i będę sam mówił, co on robi. No w sumie no, jakby to nie jest normalne. Ale se chodzi tu, więc jakby jest, nie? Wchodzi se do góry. No więc, operacja. Czy operacja jest w ogóle potrzebna rynkowi Steam? Ogólnie rzecz biorąc, żeby odpowiedzieć na to pytanie, to trzeba się zastanowić w ogóle, co to znaczy operacja dla rynku Steam. Operacja dla rynku Steam, co ja mam w ogóle w pamięci odpalone? <laughs> Rel, dobrze napisane, koleżko. Operacja dla rynku Steam to jest plus minus taki wykres.
Siups. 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 Dlaczego tak? Dlatego, że operacja w momencie, kiedy się pojawia, powoduje, że ludzie wyprzedają swoje pieniądze, wyprzedają swoje ekwipunki, żeby zakupić operację. Potem itemy odbijają do wartości, która była, plus na rynek wchodzą nowe itemy z operacji, na które jest wydane masę siana. Stąd jakby ten rynek po prostu drożeje przez operację. Więc jakby operacja długoterminowo jest jakby zawsze na plus dla rynku ogólnie, ponieważ to upłynnia rynek, jakby nie było. To sprawia, że jest więcej możliwości na rynku. No w ogóle jakby operacja, nie jako operacja, tylko operacja jako samo dodanie tak dużej ilości itemów na rynek po prostu jest czymś zbawiennym dla samego jego funkcjonowania. No bo jakby nie było dzisiaj, powiedzmy, że chcemy szukać jakichś zagrań na rynku związanych z tego typu itemami, to gdzie pójdziemy, nie? Możemy sobie pójść na jakieś kolekcje broni, chociaż one już zazwyczaj są dosyć drogie. Możemy sobie iść powiedzmy do Broken Fanga, możemy iść do Riptide'a, możemy iść do Shattered Weba i na tym się kończy tak naprawdę zabawa. Więc to jest dosyć mało opcji, które daje aktualnie rynek Steama, chciałoby się, żeby dawał więcej. Więc taka operacja, która akurat w tym sensie jest dosyć ważna, żeby była, ponieważ no, tak jak powiedziałem, dosyć dużo możliwości ona daje samego w sobie handlu, a nie tego, aby trzymać coś i tak dalej. Nie tak, w ogóle on się zatrzymał, wszedł na samą górę ściany, dosłownie pod sufit i się zatrzymał. Jakby nie wiem, co on dalej będzie kminił, ale Skibidi Sigma Rizzler, Giga Chatessownik, Niszczyciel, Wartownik, bo on tak jakby zachowuje się trochę tak, jakby się miał spierdolić stamtąd. Jakby się cykał czegoś. Ale no dobra, no idzie w bok teraz. W lewo se idzie. No i jakby jaki jest plan? Lekko go pojebało. Nie powiem, że nie. Jak na mnie spadnie, to będzie śmiesznie. A może już spaść, bo jest centralnie nade mną. Pojebane. Także to jest właśnie taki pozytywny aspekt tej operacji, jeżeli o to chodzi. Jednak, jeżeli operacja nie zostanie wprowadzona, to bardzo możliwe, że te pieniądze, które były przygotowane na nią, w sensie, bo operacja to nie jest tylko i wyłącznie to, że dwóch zapalonych gamerów czeka ze swoimi 50 złotymi po to, aby wrzucić je w przepustkę i rozegrać superowe misje, które dadzą mu 50 gwiazdek, które wykorzysta on na zakup swoich ulubionych skrzynek, które będzie trzymał przez najbliższe 5 lat.
No nie, to jakby jest trochę bardziej skomplikowany i złożony temat, niżeli to, co właśnie przedstawiłem. I operacja raczej nie polega na tym, że dwójka zapalonych graczy rozpoczyna swoją przygodę z zakupieniem przepustki, tylko to jest bardziej tak, że istnieje niesamowicie duża ilość ludzi, którzy jakby mają drobne pieniądze na Steamie i czekają na to, aby kupić przepustkę. I druga część ludzi, też ultra niesamowita, która ma 15 kont po 8000 i tylko i wyłącznie czekają na to, aby była operacja, żeby za te 8000 się wtedy na ten rynek wpierdolić. No ale jeżeli operacji nie byłoby przez pół roku, no to wtedy coś z tymi pieniędzmi trzeba robić, jakby nie było. I brak operacji po prostu daje taki impuls, taki jak był w marcu 2023, że było, jest już długo od operacji, no nie? Jakby to jest coś, pod co można grać, że ona będzie, że ona jej nie będzie i tak dalej, ale póki jej nie ma, to pompujmy rynek, bo co innego można robić. Jakby rynek musi dawać content sam. Nie można, skoro jakby Valve nie dostarcza contentu na rynek, to rynek staje się contentem. W ten sposób ja to tak ogólnie podsumowuję. Teraz się znowu zatrzymał. Dziadyga. A nie, idzie se elegancko, ale powoli idzie. Mnie wkurwiają tacy, naprawdę. Się wpierdoli do domu i se robi co se chce. I macie w dupie. A ja nie zabijakuję takich, bo po co? Co to? Pojebana, wielki jest skurwisyn. Serio, olbrzymi. Śmieszny. Ale teraz tak z negatywnej strony. W sensie negatywne aspekty, znaczy bardziej o, że dlaczego operacja jest dobra, jak jej nie ma. No to właśnie o to chodzi, że ona aktywizuje, że brak operacji naprawdę jest w stanie zaktywizować rynek. Pytanie tylko jakby, to nie jest pytanie, czy ona zaktywizuje rynek, bo jakby wydaje mi się, że to się prędzej czy później powinno wydarzyć, tylko właśnie pytanie brzmi, jak szybko to się wydarzy i kiedy ludzi przeminie ta wiara, że operacja jest tuż za rogiem. Bo jakby wydaje mi się ogólnie, że jakby w momencie, kiedy się kończy operacja i tak dalej, to wtedy ten rynek troszeczkę bardziej zaczyna żyć, bo on mu rozumie, że jakby jest już daleko od niej. W sensie, jeżeli się właśnie zakończyła operacja, to jakby to jest już najdalszy moment od kolejnej operacji, jaki można tylko i wyłącznie mieć. Więc ten rynek wtedy zaczyna troszeczkę bardziej dychać, a w momencie, kiedy tak długo nie było operacji, ja wierzę w to, że jakby nawet dzisiaj istnieją osoby, które realnie wierząc w operację, nie dokonują żadnych zakupów i tak dalej. No i pytanie jest następujące, kiedy u większości osób trzymających pieniądze na koncie ta wiara minie? Kiedy u nich minie ta wiara, że operacja jest tuż za rogiem i jakby należy tylko i wyłącznie podtrzymać pieniądze, aby je mocno pomnożyć. No bo to jest właśnie ten case, nie? Że jakby kiedy ta wiara przeminie, kiedy to się zakończy, że ludzie przestaną tak uważać. No i w momencie, kiedy ona by tak uważała, znaczy w momencie, kiedy tak by się wydarzyło, że po prostu ludzie by se A teraz to go zgubił. A nie, jest tam elegancko, ale już dalej w lewo idzie. Ciągle. W momencie, kiedy by już ta operacja po prostu, jeżeli chodzi o wiarę w nią, przepadła i ona by się odrodziła dopiero później, no to mielibyśmy najprawdopodobniej ten czas, kiedy tej wiary nie ma, jako taki trochę bardziej aktywny, nie? No bo jakby... A w co by mieli ludzie wkładać? Może w Kopenhagę, chociaż raczej lepiej by było szybko coś podbić, niżeli właśnie na Kopenhadze grać, bo Kopenhaga jednak mimo wszystko wydaje mi się być takim dosyć długoterminowym rozwiązaniem dla ludzi, że ludzie nie będą patrzyli na Kopenhagę jako na Blitzkrieg, chociaż to by było ciekawe, gdyby z tak zapomnianego eventu brak operacji zrobił taki, no właśnie mówię, Blitzkrieg, nie? Taką szybką akcję dosyć do zarabiania, to by było ciekawe, jakby nie obraziłbym się, gdyby Kopenhaga trochę w te tony poszła. Zresztą w ogóle to jest ciekawe, bo data niemalże ogłoszenia braku operacji, którą jest dzień wczorajszy, pokrywa się już dosyć blisko według mnie z jakimś potencjalnym może wyrzuceniem Kopenhagi. Więc to jest też ciekawe, że w zasadzie te okresy, kiedy ludzie zaczną już tracić wiarę w operację, będą się zbiegały z wyrzuceniem właśnie Kopenhagi. To jest też ciekawe, według mnie, bo po prostu jakby Kopenhaga tutaj ma... W sensie, powiem tak, Kopenhaga bez operacji jest naprawdę eventem, który ma gdzie błyszczeć. O, tak powiem. To jest rynek, na którym ona jest tak jakby zostawiona sama w sobie, nie? Jest jeszcze Paryż, oczywiście, który ją nieco podcina. I to nie nieco, tylko dosyć mocno. Ale jeżeli Kopenhaga poleci tak jakby ilością, a nie jakością, jeżeli to ilość będzie miała główne role, znaczy główne skrzypce będzie grała, no to najzwyczajniej ona będzie sobie na tym rynku dosyć dobrze radziła. Więc to jest akurat pytanie też o to, że tak to ujmę, z której strony jakby powieje wiatr i w który żagiel jakby ten rynek się na ten, on się do tego dostosuje. I teraz koniec końców, czy ja w ogóle chciałbym, żeby była operacja? Znaczy ja mam ogólnie to w dupie, czy ona jest, czy jej nie ma, bo ja tak jak powiedziałem, dla mnie my nie zasługujemy na operację, bo operacja jest po prostu zbyt dużym wydarzeniem. W sensie aktualny rynek nie zasługuje już na operację. Żadną. Totalnie, bo operacja jest za dużym wydarzeniem. W sensie dodanie operacji dzisiaj skupia zbyt dużą ilość ludzi i zbyt dużo pieniędzy. Więc jakby ja ogólnie do tego tak nie podchodzę. W sensie dziwi mnie z perspektywy finansowej. O, rozpoczynanie pobierania. Co to? O, jakiś update. Niesamowity. Brzmi jak operacja. Z perspektywy finansowej, no to właśnie na pewno dla Valve operacja byłaby czymś jakby, może nie, że jakimś game changerem czy czymś takim, ale naprawdę fajnymi pieniędzmi, które pewnie by chcieli przytulić, nie? Jeżeli o to chodzi. A z perspektywy Z perspektywy zarządzania rynkiem, to no jakby to jest ten case, że operacja mogłaby być eventem, który naprawdę by jakiś procent rynku pochłonął. W sensie możliwe według mnie nawet, że operacja nowa wyniosłaby między 3 a 5% rynku. Że taką by miała całościową kapitalizację pod sam koniec. Więc jakby to jest chyba ten problem największej operacji. Że jak zrobić tak duży event po tak długim czasie, oni sobie naważyli piwa, nie? Który nie będzie miał aż tak dużego znaczenia, nie? No bo jakby to, no w kontekście dywersyfikacji nawet. Chociaż jakby nie wiem, no wydaje mi się, że na rynku Steam to oni mogą to mieć akurat w dupie. No ja bym to miał w dupie na przykład. Tak mi się wydaje, że miałbym to w dupie. Może to jest dla nich jakiś problem. Że po prostu operacja jest już tak czymś dużym, że po pierwsze trzeba to zrobić idealnie, a po drugie to jest już coś tak dużego, że to będzie miało realny wpływ na cały ten rynek. Więc to już musi być totalnie dopracowane do ostatniego cala, bo po prostu, no, tylko że jakby wydaje mi się, że ogólnie 1000 dni to jest dosyć dużo czasu na dopracowanie czegoś takiego. No ale przy okazji jeszcze Source 2 i błędy z nim związane, to też jakby trzeba przyznać, że no, a przecież przy CS się nie robi grupa ludzi, nie? Chyba że grupa to dwie osoby, no to w sumie wtedy to jest grupa. Tak to nazwę. Czy coś więcej do dodania? Nie wiem, update jaki ci wleciał, to sobie zobaczcie. Z mojej perspektywy... Znaczy nie, no ja ogólnie chciałbym operację, bo wiem, co na niej robić, nie? Żeby zarobić. Ale no nie oczekuję. Tak to powiem. Nie oczekuję, nie łudzę się, nie mam takiej nadziei, nie wierzę. Jestem na nie. Ogólnie jestem niewierny Tomasz. Pozdrawiam.